Hej! Dzisiaj chciałam Wam pokazać album, jaki ostatnio zrobiliśmy i kilka rzeczy podsumować. Robiliśmy album z kolekcji Craft and You Design Color of Christmas. Coś takiego. Tutaj mamy 12 arkuszy. Mi w sumie kilka arkuszy zostało. Chyba z 4, 2, tak, 4 całe arkusze i trochę takich nawet większych, więc na pewno jakieś kartki jeszcze powstaną. Zostały mi też takie ramki. Tutaj mam dwie, ale mam chyba jeszcze z dwie wycięte. Mam na nie jedno miejsce i możliwe, że tam je wykorzystam. Do końca nie wiem, czy będą mi pasować. Zobaczymy później. No i przyszła pora na pokazanie albumu. Okładka albumu prezentuje się tak. Mamy tutaj tą śnieżynkę z brokatem. Nie wiem, czy będzie widać, ale musicie mi uwierzyć na słowo, że jest bardzo iskrząca. Mamy te domki. No i całą okładkę wzięłam, delikatnie pobieliłam brzegi, przez to też dodała to pobielenie sprawiło, że jest bardziej taka mroźna. Mamy mięciutki grzbiet. Tutaj fajnie wszystko się zaczęło układać. Wiązanie na wstążeczkę taką bordową. Jeszcze raz Wam pokażę okładkę. Tutaj jak widzicie ta koronka delikatnie nachodzi też na ten grzbiet. Mi to nie przeszkadza, myślę, że też tak fajnie go akcentuje. O, i przechodzimy do środka. Mam nadzieję, że uda mi się uchwycić tak w miarę cały ten album. Albo może bardziej tak zrobię. Pierwsza strona okładkowa. Mamy tutaj ten domek. I przy okazji mamy kota na środku stołu. Mamy domek razem z tą rameczką. Tutaj mamy miejsce na włożenie zdjęcia.
W ten sposób. Ten śnieg tutaj, tą pastę śniegową też wzięłam delikatnie, posypałam tym brokatem i ona tak fajnie się mieni. No naprawdę, mam nadzieję, że w zdjęciach bardziej mi się uda to uchwycić. Bym musiała spróbować też w sztucznym świetle. No zobaczymy. O, przy okazji kotek. Tak. Dobra, mam nadzieję, że sobie pójdzie. No dalej, Grażyna. No. O. Tutaj mamy te przekładki z tymi śnieżynkami. Fajnie wyglądają razem z tą kolekcją. No i pierwsza strona. Mamy tego bałwanka. Ta śnieżynka też jest oprószona brokatem. Oczywiście pasta śniegowa i koronki. To jest jako książeczka. Otwieramy całość. Tutaj na razie nie ozdabiałam, nie wiem, czy wkleję na jakieś zdjęcie, czy po prostu zostawię tak luzem tą kompozycję, bo ogólnie ten papier jest bardzo ładny. No i oczywiście tutaj mam kieszeń. W kieszeniach nie ma żadnych mat i ja jak robię do siebie, to na ogół zdjęcia nie wklejam na maty, tylko wkładam tak luzem. Na pewno więcej wtedy się zmieści. Chyba że nie będę miała jakiejś dużej ilości, to wtedy mogę sobie maty dociąć. Kolejna strona. Też z takim bałwankiem. Tu mamy też kilka elementów takich tekturkowych. Śnieżynki, one też mają na sobie brokat. No i koronka. Tą stronę otwieramy najpierw na prawo. Tutaj mamy ten domek. Jak widzicie, ja większość stron tak samo delikatnie pobieliłam. Niektóre są całe w koło, niektóre mają tylko jakieś takie fragmenty. No i tu właśnie mamy tą harmonijkę, gdzie na chwilę obecną nic nie ma. I to jest też świetne właśnie miejsce do tych tutaj ramek i możliwe, że właśnie je w ten sposób wykorzystam. A z drugiej strony trochę mi ich szkoda, bo one ładnie też by na przykład wyglądały na kartce jako dekoracja shakera. Więc pomyślę. Tutaj też jeżeli bym dała jakieś zdjęcia, no to mogę na przykład tutaj kawałek papieru skrapowego przykleić i dać jakąś kompozycję. No to jeszcze jest taka kwestia ruchoma. No mogę też dać większe zdjęcie, mogę też w kwadracie. Ja lubię zostawiać, przynajmniej sobie, jak dla siebie robię, to lubię takie miejsca zostawiać.
No, zawsze mogę coś tam zrobić takiego innego. No i tu tak samo bałwanek, domki. Te domki są wszędzie, bo no, ta ogólnie kolekcja jest taka w domkach, ale one są bardzo fajne, bardzo urocze. Przekładeczka i pierwsza strona layoutowa. Wygląda tak. Tutaj również dałam pastę śniegową, koronka, wszystkie koronki są przyszyte. No i tutaj mamy, te domki nie są do końca przyklejone, żeby można było fajnie dać zdjęcia. Tutaj mamy bałwanki. Coś takiego. Choineczki to jest tekturka i tutaj też taka śnieżynka delikatnie wystająca. Ona też ma na sobie brokat. Tak, żeby coś się takiego też innego działo. Otwieramy w tą stronę, otwieramy w tą. Oczywiście wszystkie strony, każdy papier skrapowy jest w koło przeszyty. No i tutaj też mamy kieszeń, też z koronką i delikatnie jest pobielona. Przechodzimy już prawie do końca. Tutaj mamy sporo klapek. Mamy na środku kompozycję. Tym razem koronkę dałam w pionie. Też mam tutaj tekturki, tą śnieżynkę z brokatem. No i delikatnie wszystko pobielone. Myślę, że fajnie taka kompozycja wygląda. Ona jest dosyć taka, dosyć wysoka, jak na album. No i tu mamy tylko i wyłącznie klapki i na końcu domek z bałwankiem, delikatnie pobielony, coś takiego. Tutaj też mogę dać zdjęcia albo po prostu zostawić takie luza. Myślę, że jak w koło będą zdjęcia, to też będzie interesująco wyglądać. No i przedostatnia strona layoutowa.
Mamy kompozycję po środku z tekturką, z koronkami. Tutaj też wystaje koronka. W takiej kompozycjach jest fajne to, że na pierwszy rzut oka czegoś nie widać, ale jak się tak przybliżymy, tak pooglądamy dokładniej, no to dostrzegamy dodatkowe takie rzeczy. Nawet, nie wiem, czy to będzie widać tutaj na filmie, ale tu z tej strony też delikatnie wychodzi koronka. To mi właśnie bardzo tak się podoba w tych naszych kompozycjach na kartkach, czy też właśnie w takim albumie. I to też jest strona layoutowa. Ostatnia przekładka. Jeżeli chodzi o przekładki, one jeszcze są nieco sztywne, ale już widzę, że nieco lepiej się układają. No też na pewno strony trochę je wezmą, dociążą. Myślę, że za jakiś czas powinno być z nimi ok. No oczywiście jakbym przysiadła i trochę je wzięła, powyginała, to by to było szybciej, ale no wiecie, no nie ma na to coś takiego czasu. Tutaj też mamy kompozycję ze śnieżynką i z taką dłuższą koronką. Koronka też delikatnie tutaj wychodzi. Na tą pierwszą stronę dałam tutaj zwykłą matę. Z początku myślałam, żeby wziąć ją też okleić papierem skrapowym, ale w ostateczności w ten sposób mi się podoba. Zwłaszcza, że trochę tutaj się wkoło dzieje, to ta biała mata tak łagodzi tą stronę. Otwieramy do góry i tutaj mamy taką dużą, głęboką kieszonkę na jakieś takie zdjęcia, które na przykład się nie zmieszczą na matach. To myślę, że tutaj fajnie będzie. Może też jakieś pamiątki, zobaczymy. No i tutaj też albo miejsce na zdjęcie, jeszcze nie wiem, co tutaj wymyślę. Miejsca na pamiątki też są tutaj w stronach, w kartach albumowych, bo ich nie zaklejałam, ale szczerze to nie wiem, czy w ogóle będę z nich korzystać. Mam nadzieję, że album Wam się podoba. Postaram się zrobić jeszcze jakieś zdjęcia i wstawić rolkę na Instagrama. Mam pomysł już na kolejny film. Coś, co już u mnie też było i bardzo się podobało. No, do zobaczenia niedługo. Pa!